Witam Was w nowym odcinku podcastu Pogadajmy. Jednocześnie rozpoczynam nim nową serię, którą nazwałem Miejsce z końca mapy. Mam nadzieję, że najbliższe odcinki razem z tym dzisiejszym przypadną Wam do gustu. Dziś chcę Wam opowiedzieć o wyspie, na której małżeństwa zawierane są często między dalszymi kuzynami, bo innego wyboru po prostu nie ma. Wyspie, na której z tego powodu połowa mieszkańców cierpi na dziedziczną postać astmy spowodowaną mutacją genu CC16. Jeżeli słuchacie mnie teraz na Spotify, to serdecznie zapraszam również na mój kanał w serwisie YouTube. Wybrane odcinki podcastu obejrzycie tam w wersji wideo z archiwalnymi zdjęciami i materiałami filmowymi. A jeżeli jesteście teraz na YouTube, to zachęcam do zajrzenia na Spotify i odnalezienia mnie pod nazwą Pogadajmy Podcast. Znajdziecie tam znacznie więcej odcinków idealnych do słuchania w podróży czy na spacerze. To tyle ogłoszeń. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Miłego słuchania.
Pogadajmy. Podcast.
Wyobraźcie sobie wyspę, do której nie dolatuje żaden samolot. Żeby się tam dostać, trzeba płynąć statkiem minimum 7 dni z Kapsztadu przez burzliwy Atlantyk w stronę maleńkiej kropki na mapie. Tak, dokładnie najbliższym sąsiedztwem są położona 2420 km na północ wyspa Świętej Heleny i oddalony o 2800 km na wschód Kapsztad. Tristan da Cunha, najbardziej odizolowana społeczność świata. Kilkuset mieszkańców, jedno miasteczko, jeden pub i wulkan, który może w każdej chwili obudzić się ponownie. To miejsce, w którym wszyscy znają wszystkich i nikt nie może odejść zbyt daleko. Główna wyspa ma powierzchnię 98 km2. Znajduje się tam jedyna osada Edinburgh of the Seven Seas. Wyspa jest górzysta, a jedyny płaski obszar, na którym zlokalizowana jest osada, znajduje się na północno-zachodnim wybrzeżu. Dominującym elementem krajobrazu jest wspomniany aktywny wulkan Queen Mary's Peak, który wznosi się na wysokość 2062 metrów nad poziomem morza. Klimat jest umiarkowany i morski, charakteryzujący się nagłymi i wielokrotnymi zmianami pogody w ciągu dnia. Występują tu stałe, silne wiatry zachodnie. Mówiąc krótko, sielanki nie ma.
W 1506 roku portugalski żeglarz i admirał Tristão da Cunha stanął na czele floty wysłanej w celu umocnienia portugalskiej pozycji na Oceanie Indyjskim i ograniczenia wpływów arabskich. To właśnie podczas tej wyprawy de Cunha odkrył grupę wulkanicznych wysp na południowym Atlantyku. Ciekawostka? Z powodu sztormowych warunków wyprawa nie zeszła na główną z wysp. To jednak nie przeszkodziło w tym, aby nazwać je na cześć admirała. I tak te skaliste wysepki stały się Tristan da Cunha. Natomiast pierwsze potwierdzone zejście na ląd miało miejsce dopiero w 1643 roku i zostało dokonane przez załogę holenderskiego statku Heemstede. Przez kolejne stulecia prawie nikt tam nie przypływał. No bo po co? Nie było tam złota, nie było portu, nie było nawet bezpiecznej plaży. Tylko strome klify, mgła i ten straszny wulkan. Bezimienny olbrzym, który górował nad całą wyspą. Rozumiecie już chyba, prawda? Wstajecie rano, widzicie wulkan, idziecie łowić ryby, widzicie wulkan. Wracacie do domu, myjecie zęby, widzicie wulkan. A idąc spać, oczywiście widzicie wulkan. Pierwsze stałe osadnictwo założył tu w grudniu 1810 roku Amerykanin Jonathan Lambert, który zadeklarował się jako suweren i jedyny posiadacz archipelagu. Jednak co pech to pech, samomianowany potentat utonął 2 lata później. Dopiero 14 sierpnia 1816 roku Wielka Brytania formalnie zaanektowała wyspy, aby uniemożliwić Francuzom wykorzystanie ich jako bazy do ewentualnej misji ratunkowej dla Napoleona, który był więziony na wyspie Świętej Heleny. Fundamenty pod obecną społeczność położył w 1817 roku szkocki kapral William Glass z żoną i dwójką dzieci, którzy pozostali na wyspie po wycofaniu się brytyjskiego garnizonu. Założyli oni wspólny projekt oparty na równości i współpracy, nazwany, i tu naprawdę nie żartuję, The Firm. Pierwsi osadnicy przybyli dopiero w XIX wieku. Marynarze, rybacy, uciekinierzy z różnych stron świata. Dziś mieszka tu nieco ponad 250 osób. Życie płynie tu w rytmie natury. Po prostu każdy zna każdego. Mieszkańcy pracują wspólnie przy połowie homarów, uprawie ziemniaków, konserwowaniu ryb. Wszystko, co da się zrobić lokalnie, robi się razem. Na wyspie jest szkoła, poczta, maleńki kościół, a nawet pub o wdzięcznej nazwie Albatros Bar. Wieczorami ludzie siadają przy ognisku, a w tle słychać tylko fale i wiejący mocny wiatr z południa.
Tell the story of the get out from the island.
Opowiedz historię ucieczki z wyspy.
Now, you know, when did the volcano suddenly start coming up?
Kiedy właściwie wulkan zaczął się nagle podnosić? Cóż, nie znam dokładnej daty, ale mogę powiedzieć, jak to wyglądało od samego początku, od pierwszego wstrząsu, który poczuliśmy na naszej wyspie.
Well, I don't actually know the date, but I can tell you right from the beginning of the shake, when we first felt the first shake on our island.
Siedziałem wtedy wieczorem u znajomego w domu.
I was sitting in one of my friend's home at night.
Nagle poczuliśmy drżenie.
We suddenly felt this thing, the roof start to shiver.
Dach aż zatrząsł się nad nami. Wszyscy byli zaskoczeni.
Everybody was surprised, they didn't know what happened.
Nikt nie wiedział, co się dzieje.
Ale Tristan da Cunha to nie tylko sielanka. Góruje tu wspomniany już wulkan. Przed chwilą słyszeliście fragment rozmowy z niejakim Basilem Lavarello, mieszkańcem wyspy, który wspominał pierwsze wstrząsy w 1961 roku. Bo właśnie tego roku, we wrześniu, erupcja wulkanu zaczęła się od trzęsień i osunięć ziemi. W dniach 8 i 9 października między osadą a przetwórnią ryb otworzyła się szczelina, a grunt zaczął się podnosić, formując nowy stożek. Cała populacja wyspy, zawrotnych 264 mieszkańców, została ewakuowana aż do Southampton w Anglii. Tu musicie wiedzieć, że dla ludzi, którzy nigdy nie widzieli ruchu ulicznego, wielkie miasto okazało się ogromnym szokiem. Rząd brytyjski początkowo zakładał, że ludzie już tam nie wrócą. Wyspiarze jednak mieli w tej kwestii troszeczkę odmienne zdanie. Po 2 latach pobytu w Anglii większość mieszkańców powróciła na wyspę. Dzisiaj mieszkańcy żyją po swojemu. Własne wybory, własne reguły, własny rytm. Niektórzy mówią, że to ostatnia prawdziwa wspólnota na świecie. Bez reklam, bez pośpiechu, bez hałasu. Inni, że to taka złota klatka, bo jeżeli zachorujesz, pomoc może nadejść dopiero po tygodniu. Gospodarka Tristan da Cunha opiera się w dużej mierze na samowystarczalności. Wyspa jest w znacznej części niezależna ekonomicznie, a wsparcie z zewnątrz potrzebne jest jedynie przy dużych, kapitałochłonnych projektach. Jej sercem jest rybołówstwo. Od pokoleń karmi i utrzymuje mieszkańców. Najcenniejszym skarbem oceanu jest langusta de São Paulo. Trafia do USA, Japonii i Wielkiej Brytanii, gdzie uchodzi za prawdziwy przysmak.
Duży, szary budynek w centrum osady to przetwórnia ryb znana po prostu jako Fish Factory. Miejsce, w którym spotyka się większość mieszkańców, a praca przy połowach i pakowaniu stanowi podstawę lokalnej gospodarki. Władze wyspy są też największym pracodawcą. Dochody z koncesji połowowych oraz z funduszy rezerwowych finansują opiekę zdrowotną, edukację i usługi publiczne. Bo musicie wiedzieć, że każdy mieszkaniec ma zapewnione zajęcia. Po ukończeniu szkoły młodzi od razu wchodzą w rytm wyspiarskiego życia, w którym praca jest bardziej obowiązkiem wobec wspólnoty niż sposobem na karierę. Społeczeństwo pozostaje dość tradycyjne i patriarchalne. Większość chłopców już w wieku 15 lat zostaje rybakami, ucząc się fachu od ojców i dziadków. No i prawdziwa ciekawostka. Ziemniaki to podstawa lokalnej diety i symbol niezależności. Dawniej pełniły nawet funkcję waluty. Za jednego szylinga można było dostać 4 ziemniaki, a ich wartość potwierdzały nawet specjalne stemple. Do dziś wiele przepisów na ciasta i chleb zaczyna się właśnie od tego warzywa. Żeby chronić delikatny ekosystem i ograniczone pastwiska, każdej rodzinie przysługuje prawo do hodowli 2 krów i 7 owiec. To prosty, ale skuteczny sposób, by zachować równowagę między człowiekiem a naturą. Bo na Tristan da Cunha wszystko działa według wspólnych zasad. Nie po to, by się wzbogacić, ale by po prostu przetrwać razem. Oczywiście, jak wam wspomniałem na wstępie, nie da się tu dolecieć samolotem. Jedyną drogą na wyspę jest morze. Podróż z Kapsztadu trwa około tygodnia, czasem nawet 2, jeżeli pogoda postanowi pokazać, kto tu tak naprawdę rządzi. Towary i poczta docierają tylko kilka razy w roku. 6 razy przypływają kutry rybackie z zaopatrzeniem, a raz w roku, zwykle w styczniu, zawija większy statek pasażersko-towarowy. Od czasu do czasu pojawia się również południowoafrykański statek badawczy, który przywozi naukowców. Na wyspie działa najbardziej odosobniony urząd pocztowy na ziemi. W 2005 roku nadano mu oficjalny brytyjski kod pocztowy TDCU1ZZ, żeby mieszkańcy mogli wreszcie robić zakupy online. Choć dostawa może trwać nieco dłużej niż nie jeden urlop. Sami mieszkańcy noszą tu zaledwie kilka nazwisk, dlatego na co dzień wszyscy mówią do siebie po imieniu lub używają przezwisk.
W tak małej społeczności prywatność po prostu nie istnieje, ale za to każdy może liczyć na pomoc sąsiada. Izolacja niestety ma swoją cenę. Małżeństwa zawierane są często między dalszymi kuzynami, bo innego wyboru po prostu nie ma. Z czasem doprowadziło to do genetycznych konsekwencji. Ponad połowa mieszkańców cierpi na dziedziczną postać astmy spowodowaną mutacją genu CC16. Często pojawia się również jaskra. Mimo to ludzie żyją tu długo i w zaskakująco dobrej kondycji. Do 2003 roku na wyspie nie odnotowano ani jednego rozwodu. Mieszkańcy Tristanu uchodzą za ludzi moralnych, religijnych i niezwykle gościnnych. Praca, wspólnota i wiara to trzy filary ich codzienności. Ale nawet w tym małym raju pojawiają się cienie. Życie towarzyskie jest ograniczone, możliwości rozrywki niewielkie. Nic więc dziwnego, że alkohol bywa tu sposobem na nudę. Statystyki mówią o 4 litrach whisky miesięcznie na jedną osobę. Mimo tego średnia długość życia mieszkańców niemal nie różni się od tej w Wielkiej Brytanii. A kiedy ktoś potrzebuje odpoczynku od codzienności, rusza do tak zwanych pól ziemniaczanych, które należą do każdej rodziny. To nie tylko miejsce pracy, ale i przestrzeń spotkań. W małych chatkach rozrzuconych pośród zielonych pagórków spędza się weekendy, święta i popołudnia z przyjaciółmi. Z dala od centrum wioski, w ciszy i zapachu ziemi. Tristan pokazuje swoje spokojniejsze oblicze, takie, które zna tylko ten, kto naprawdę tu mieszka. I tak oto dotarliście ze mną do końca tej fascynującej opowieści. Tristan da Cunha, miejsce pełne sprzeczności. Z jednej strony raj, w którym czas płynie powoli, a ludzie żyją w zgodzie z naturą. Z drugiej samotna wyspa, na której ocean może być zarówno przyjacielem, jak i więziennym murem. Izolacja jest tu totalna. Najbliższy kontynent leży tysiące kilometrów dalej, a dotarcie na wyspę to wielodniowa, niepewna podróż przez ocean. Ograniczona pula genów przynosi również skutki w postaci dziedzicznych chorób, a monotonne życie towarzyskie sprzyja nadmiernemu piciu. Do tego dochodzi ciągłe zagrożenie ze strony natury. A jednak, mimo tych wszystkich trudności, mieszkańcy nie poddają się. Z niezwykłą determinacją chronią swoją wspólnotę, bo to nie tylko wyspa, to dom, raj i więzienie jednocześnie. Miejsce, które istnieje dzięki sile ludzi, którzy zdecydowali się zostać na końcu świata. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Pogadajmy. Podcast.